Siemaneczko widzowie. Dzisiaj będziemy nagrywać Tokę Bokę. Oczywiście z Karoliną, ale jest ze mną moja siostra Iga.
Heja.
No i będziemy nagrywać Tokę Bokę, jak idziemy do restauracji z Karoliną.
Jeżeli nie znacie Karoliny, ona była tam w naszym pierwszym filmie.
Tak, no to sobie obejrzyjcie, wpadnijcie. Okej. No to idziemy. Już kupiliśmy dla Karoliny ciuchy. Właśnie byliśmy w tym centrum. O, widzicie, kupiliśmy właśnie ciuchy tutaj Karolinie. Bo Karolina nie miała ciuchów, a oni byli biedni, dlatego zabieramy jej tatę i ją na duży obiadek.
Bo się wyjadł.
Tak. Na razie to sobie wyłożymy rzeczy na pocztę. A jeżeli nie znacie Karoliny, to wpadajcie na pierwszy odcinek. Karolina to super dziewczyna.
To prawda.
Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Może pan popilnować rzeczy? Tak, oczywiście.
Oczywiście.
Proszę dać. Przebierz się, Karolina. Dobrze. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Okej, my idziemy zabierać jej tatę. Kupić jemu coś. Oczywiście. Zaraz wrócimy do was. Okej, widzowie, już jest noc, dlatego idziemy do restauracji i zaczynamy historię. Okej, już jesteśmy w restauracji.
Ale tu elegancko.
No, świetnie, chodźcie za mną.
Toaleta?
Dobrze.
Przepraszam.
Oj, <laughs> coś ty zrobiła, Iga. Dobra.
Sorry.
Trudno. Dobra, ja coś zamówię. Co, Karolina, lubisz?
Dobra, znowu cokolwiek.
Ja lubię
Pancake'i w czekoladzie.
pancake'i w czekoladzie, okej. A ty, tato? Ja lubię bardzo krewetki. Dobrze, a ty, Iga?
Ja jakieś lody i jakieś ciastka, coś takiego.
Okej, no to...
Jakiś drink.
Dobra, no to dobrze. No to najpierw Karolina idzie, zamów sobie te pancake'i z czekoladą.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja poproszę pancake'i z czekoladą.
Dobrze.
Będzie czekać 5 minut.
Dobrze, dziękuję.
Do widzenia.
Karolina, usiądź przy jakimś dużym stole.
Dobrze. Może usiądę przy tym.
Nie, to jest rezerwacja tu. To nie.
No, to jest rezerwacja. No to w tym. Dobra, to teraz pan. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja poproszę krewetki.
Dobrze.
Dobrze, to będzie czekania 20 minut.
20 minut.
Dobrze. Dobra, teraz ty chodź, Iga.
Dobra, idę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja poproszę lody z czekoladą i jakieś ciastka.
Dobrze, lody z tym owocami, jakąś polewą.
Owocami i polewą.
A jaką polewą?
Czekoladą.
Dobrze. Będzie czekania 10 minut.
Dobrze, dziękuję.
Do widzenia. Teraz ja. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja bym poprosiła gofry z bitą śmietaną i z truskawkami, malinami i z arbuzem. Albo nie z arbuzem. No i tyle. Jakieś picie do tego? Tak. Poproszę sok jabłkowy.
Dobrze, to będzie czekania tak z 10 minut.
Dobrze, dziękuję. Zaraz powinno nam przyjść. Maciek, no myj to! Ale no! No ale co? Nie, no nie, bo nie ma talerzy. Przez ciebie zaraz nie będą mieli klienci i wyjdą. Oni już zapłacili. No ale ja nie umiem myć. To po co się zatrudniłeś na myciu? Bo chciałem zarobić. Aha, no to idź mi pomóc, a nie myj. No okej. No przebierz się chociaż tego kucharza, bo mnie zaraz nie wytrzymi. Dobra, chodź. Gotuj gofry. Okej. Okej, gotujemy gofry. Sialalala, sialala, la. La, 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 la. Na, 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 na. Szefie! Co tam? Bo ja zrobiłam z przepisu i mi wyszła ciapka. No co ty zrobiłeś? Ciapka. <laughs> Nie, no nie wytrzymam z tobą. Zaraz cię zwolnię. Nie, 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 proszę, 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 nie.
Jezu, no nie płacz już. No to niech szef mi da ostatnią szansę. Dobrze, dam ci, ale upiec krewetki. Dobrze, już się robi. Szalalala. Gdzie mamy krewetki? To są krewetki? No chyba tak. Dajmy talerzyk. Dobra. Krewetki są gotowe. Dobrze, to zanieś panu. Dobrze. Dla pana. Dobrze, dziękuję.
Nadia.
Okej, szefie, co teraz mam robić? Teraz masz robić gofry, lody i pancake'i z czekoladą. Już się robi, szefie. Szefie, ale nie ma gofrów, pancake'ów ani lodów. No to ze wszystkim pizzę. Ja się ich zapytałem już. Dobrze. Szefie, już zrobiłem. No to idź im zanieść, dobra. Dobrze, idziemy im podać. Nie było dobrze, pizzę. To jest dla T, to dla T. Dobrze. Dobrze. Dziękuję. Ale pychota. To zjedźcie, a ja pójdę idę to wyrzucić.
O, dobre. Dobra.
No pychota właśnie to jest. Pychota, pyszna. A pan już zjadł? Tak, tylko mi talerz spadł, kurde. Z tego właśnie. Muszę zjeść krewetki. Są przepyszne. Dobrze. Jakiś piesek tam szczeka, ale dobra.
Proszę. Dobrze. O, piesku. Zaadoptujemy cię oczywiście. I to koniec naszego filmiku. Będzie następny
Filmik z Totusiem.
z tatą. Z tatą Karoliny.
Karoliną i z Totusiem.
Tak. I z Totusiem. Totuś to jest nasz piesek. No i będzie następny filmik, dobrze. No to pa pa!